Firma laureat PROCURAL Spółka z o o. Zapraszamy pana Macieja Borczuka, dyrektora działu technicznego.
Gala dwudziestolecia TopBuilder to okazja do podsumowań, ale również do tego, by spojrzeć w przyszłość. Jakie technologie, które technologie, materiały będą kluczowe w kolejnych latach?
Jeżeli chodzi o kierunki rozwoju systemów aluminiowych, bo takie, tak, taką, taką gałąź naszego przemysłu reprezentuję, to uważam, że wszelkie technologie związane z bezpieczeństwem. Wcześniej przez dłuższy okres czasu było bardzo silnie rozwijana energooszczędność. Doszliśmy do pewnej granicy, gdzie powoli mijamy optimum, jeżeli chodzi o ponoszone koszty w stosunku do oszczędności, które możemy w tym, w tym, w tym, w ten sposób uzyskać. Sytuacja na świecie jest jaka jest i to bezpieczeństwo staramy się zapewnić naszym klientom, kontrahentom i dlatego systemy, które są w stanie spełnić takie, takie wymagania i oczekiwania naszych klientów, będą rozwijane. My mamy taki system okien kuloodpornych P siedemdziesiąt osiem N. Bazuje on na sprawdzonym rozwiązaniu, które właśnie zapewnia bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o komfort, o komfort użytkowania wizualnie. Jest to sprawdzony system, bardzo praktycznie wyglądający jak zwykłe okna i bardzo ułatwiający produkcję, bo jest w pełni zoptymalizowany pod kątem prostej produkcji.
Przez ostatnie dwadzieścia lat polskie firmy sporo udowodniły, udowodniły, że wiele potrafią, ale mimo wszystko postawmy to pytanie, czy polskie firmy mają potencjał, by kreować przyszłość europejskiego budownictwa?
Zdecydowanie tak. Przykładem, uważam, że przykładem jest nasza firma, która, którą reprezentuję, która jest częścią bardzo dużej grupy, światowego, światowej grupy, która posiada zakłady na całym świecie, a jednak w tej części odpowiadającej za systemy aluminiowe, to my w Polsce, polska spółka tworzy technologie, kreuje technologie, które są adoptowane później w filiach, zakładach na całym świecie. Ja serdecznie chciałbym podziękować kapitule za to wyróżnienie, naszym kontrahentom, którzy już zdążyli docenić ten produkt, a najbardziej jednak zespołowi, który stworzył, stworzył, stworzył to rozwiązanie i udało im się połączyć, że tak powiem, wyśmienite parametry odporności na czynniki atmosferyczne z najwyższym poziomem bezpieczeństwa, czyli klasami F B cztery, F B sześć w zakresie kuloodporności i R C cztery, jeżeli chodzi o odporność na włamania. W obecnych czasach jest to bardzo pożądana cecha i z tego powodu cieszę się takim dużym zainteresowaniem. Jeszcze raz dziękuję bardzo.